Tak, widać te reagowanie, tak, tylko słuchajcie, chłopaki tam w środku się otwierają takie emocje czasami, że potem już nie da się wytrzymać, nie? Także daję sobie sprawę do tego, dlaczego jestem tu dzisiaj. Ale nie, żeby by tak waliło w głowę psychicznie, nie, nie, nie. Raz miałem dołek, gdzie widzieliście wszystkie, że się rozpłakałem, ale nie żadny wstyd. Ale ogólnie nie, nie. Psychicznie to dobrze, <laughs> dobrze. To było taki, powiem ci, taki, mówimy, marzenie. Cały czas chciałem spróbować żyć w takim kontekście reality show. I się, no miałem szansę i jestem zadowolony. Tak, tak. Wszystko, co zrobiłem w środku Wielkiego Brata, nie będę mówił o, nawet te przytulanki Viola, było wszystko ok. Potem się poznaliśmy inaczej. Emocje zamknięte w takim domu to są realne, te kłótnie, wszystko było realne, nie udawaliśmy niczego. Ostatni tydzień to za ostre słowa pojechali, mi się wydaje, z Jolantą, nie? Ona do mnie, ale ja jako chłopak myślę, że telewizor myśli, że będę siedział cicho i no po prostu, że nie pokazuję, a ja reagowałem ze słowami też nieładne, jestem szczery i na pewno to wiadomo, nie? Do kobiety nie wolno i dlatego nie kazali <laughs> wrócić do domu.
Ale jest taka teoria.
Ale ja mam taki temperament, ja nie potrafię siedzieć cicho, cicho, bo ile można.
No ale zobacz właśnie.
I tak weszłem jako dupa, jako bez charakteru tu i tam. No jeśli bym siedział cicho cały czas, że ktoś mnie cały czas, no to by całkowicie to bym się czuł masakrowany, także no nie dał rady siedzieć cicho. Bo nawet teraz, jeśli zrobiło przykro, widziałem, że odeszłem, no nie wiem czemu. Bo ostatnio było naprawdę ostro. Ale to wiadomo, ja też jej powiedziałem, żeby nie raz odeszła i powiem ci szczerze, że jakby odeszła, to też bym, bo tak się mówi, <laughs> też bym może tam głęboko, głęboko, głęboko by mi było przykro, także... Ale to jest reality show. No i wszystko, co powiedziałem, jest realne, jestem tu i już teraz będę się patrzył. Ale przegrałem z Jolą, to fakt. Chłopaki nie mają szans. <laughs> Znowu. Ktoś mówił, pamiętam Magda przez wejście, mówiła, dopiero poznacie na koniec Jolę. Adrian to mi przypominał. Możliwe.
Ale słuchajcie, powiem wam szczerze, <laughs> trochę Jolanta była trochę faworyta tutaj w tym programie, bo nie raz. Jest chłopaki i ktoś odleczył za szklankę wody, a za Haiti przy to on nie odleczało, także trzeba przyznać, że konfliktować z Jolą to się przegrywa. Jestem szczery, nie ma co ukrywać. Ja przegrałem też. Ja mam mało pretensji do uczestników, bo większość to mnie lubili, większość.
Wszyscy cię lubili.
Potem to się dowiem prawdy, nie wiem. Ja też błądziłem, dałem opinię nikomu, się poznamy teraz po programie, to zobaczymy prawdę, jak każdy jest. Ja też na przykład z Agatą, to powiedziałem jej wprost oczy, że dla mnie była fałszywe koty i możliwe, że się pomyliłem. To ja zawsze mówię, wychodząc z programu, jeśli obojętnie co mówiłem, to zdejmuję kapelusz i powiem wam przepraszam, ale nie ma co narzekać tam w środku. Teraz będę mówił, o Jezu, żałowałem to, żałowałem, że z Jolą się kłóciłem, żałowałem, że się przytuliłem do takiej osoby. Nie, no tak robiłem, tak czułem w tym momencie. Czuliśmy taki moment, że się przytuliliśmy, a potem czuliśmy taki moment, że jedno z drugiej nie mogliśmy się patrzeć na twarz. To są takie emocje w takim programie, niestety. I fajnie jest. Teraz jestem ciekawy, kto dojdzie do, znaczy kto wygra ten program, tylko to. A Iza po prostu... Nie, Iza, ja chcę, żeby Iza wygrała ten program. I życzę ci, Iza, żebyś wygrała. Mimo to, że ja i Iza mieliśmy taką barierkę jedno do drugiej. Do końca nie było ani jedno przytulanku do niej tu i tam. Takie rzeczy... Nigdy nie było, zawsze była taka barierka, jakby co. Ale widząc foto jej mamy i widząc, co mówi swoja co ona mi mówi o swojej mamie, tego, po programie to myślę, ja zawsze mówiłem nawet ostatnio, że po programie to jest jedna osoba, która na pewno będę z nią utrzymać kontakty, bo jest dobra osoba, jest dobra osoba. Jesteś dobrą osobą, Iza, także ja życzę tobie, żebyś wygrała tego programu. Jeśli dali mi pozwolenia chodzić aż do tego punktu, także mi się wydaje, że ja mam mało pretensji do uczestników, bo większość to mnie lubili, większość.
Wszyscy cię lubili.
Potem to się dowiem prawdy, nie wiem. Ja też błądziłem, dałem opinię nikomu, się poznamy teraz po programie, to zobaczymy prawdę, jak każdy jest. Ja też na przykład z Agatą, to powiedziałem jej wprost oczy, że dla mnie była fałszywe koty i możliwe, że się pomyliłem. To ja zawsze mówię, wychodząc z programu, jeśli obojętnie co mówiłem, to zdejmuję kapelusz i powiem wam przepraszam, ale nie ma co narzekać tam w środku. Teraz będę mówił, o Jezu, żałowałem to, żałowałem, że z Jolą się kłóciłem, żałowałem, że się przytuliłem do takiej osoby. Nie, no tak robiłem, tak czułem w tym momencie. Czuliśmy taki moment, że się przytuliliśmy, a potem czuliśmy taki moment, że jedno z drugiej nie mogliśmy się patrzeć na twarz. Pierwszy moment myślałem, że ściema. Po prostu ja myślałem, modliłem się, że wchodzę w lewo. <laughs> Ja mówię, daj, daj, żeby ja też. Lata tyle razy wchodziłem w lewo, mówię, daj, daj. A potem ja widziałem, że wychodzę.
To mówię, aj nie Mareczku, <laughs> to już wchodzisz do domku. Także, no ale no chciałem być, no co bym kłamał, jakbym powiedział, że nie. Ale przykro mi jest to, że po prostu musiałem, bym wolałem wcześniej być nominowany i żeby ludzie mi mówili, słuchaj Marek, ty nam nie jesteś sympatyczny i wchodź do domu pierw, a nie kurczę, teraz się skończę, ale sobie leczyłem się, bo ja nigdy nie miałem próby z publiczności i dzisiaj miałem, także... <laughs> Nie, Iza, ja chcę, żeby Iza wygrała ten program. I życzę ci, Iza, <laughs> żebyś wygrała. Mimo to, że ja i Iza mieliśmy taką barierkę jedno do drugiej. Do końca nie było ani jedno przytulanku do niej tu i tam. Takie rzeczy nigdy nie było, zawsze była taka barierka, jakby co. Ale widząc foto jej mamy i widząc, co mówi swoja co ona mi mówi o swojej mamie, tego, po programie to myślę, ja zawsze mówiłem nawet ostatnio, że po programie to jest jedna osoba, która na pewno będę z nią utrzymać kontakty, bo jest dobra osoba, jest dobra osoba. Jesteś dobrą osobą, Iza, także ja życzę tobie, żebyś wygrała tego programu.